Witamy Was bardzo serdecznie na naszych zajęciach z rytmiki. Dzisiaj pomagać mi będzie mój syn Dominik i moja córeczka Hania. Będą pokazywać, jak wykonywać wszystkie ćwiczenia. Witam Was z mojego domu. Zapraszamy. Na początek, jak zwykle, kto może zrobi koło, złapie swoją siostrę, braciszka i zaczniemy od maszerowania. Czy jesteście gotowi? Uwaga. I maszerujemy dookoła. Kolana podnosimy wysoko do góry. Tak jest. Bardzo dobrze. Maszerujemy. I zatrzymujemy się. A teraz będziemy biec na palcach. I pędz. Spróbujmy jeszcze raz. Hej, hop! A teraz zamienimy się w skaczące koniki. Będziemy skakać z nogi na nogę. Raz jedna, raz druga nóżka. Skaczą nasze koniki. Hop, sa, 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 hop, sa, sa, sa. Pa, hop, hop, sa, sa. Hopa, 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 hopa. I pochodzimy jeszcze na piętach. Czubki palców stóp w górę. Tak, bardzo dobrze. Na początek rozpoczniemy od pierwszej zabawy. Zabawy przy piosence o wesołej gimnastyce. Będziemy wykonywać różne ćwiczenia. Na początek pokażę Wam Dominik z Hanią, jakie ćwiczenia będzie trzeba zrobić. Zrób przysiad raz i dwa. I podskocz hopsasa. Dwa skłony do podłogi. Wspaniale. W kolanach zginaj nogi. Tak. Wyciągnij się do góry, tak jakbyś łapał chmury. Super. Zrób kółko bioderkami.
Poruszaj paluszkami. Wyśmienicie. Uwaga, to teraz razem z piosenką, kto zna, ten śpiewa razem z nami i pokazuje. Zrób przysiad raz i dwa i podskocz hop sa sa. Dwa skłony do podłogi, w kolanach zginaj nogi, wyciągnij się do góry, tak jakbyś łapał chmury. Zrób kółko bioderkami, poruszaj paluszkami. A teraz idziemy i klaszczemy. Każdy mądry przedszkolaczek co dzień ćwiczy, biega, skacze. Ty też biegaj, skacz i ćwicz, gdy chcesz zdrowy, silny być. Uwaga. Zrób przysiad raz i dwa i podskocz hop sa sa. Dwa skłony do podłogi, w kolanach zginaj nogi, wyciągnij się do góry, tak jakbyś łapał chmury. Zrób kółko bioderkami, poruszaj paluszkami. A teraz biegniemy na paluszkach. Kiedy tylko rano wstaniesz, baw się w gimnastykowanie, w zdrowym ciele zdrowy duch, więc nie żałuj rąk i nóg. I pokazujemy. Zrób przysiad raz i dwa i podskocz hop sa sa. Dwa skłony do podłogi, w kolanach zginaj nogi, wyciągnij się do góry, tak jakbyś łapał chmury. Zrób kółko bioderkami, poruszaj paluszkami. Ostatni raz idziemy i maszerujemy. Gimnastyka jest wspaniała i dla ducha, i dla ciała. Każdy o tym dobrze wie, ćwiczy z nami więc co dzień. Uwaga! Zrób przysiad raz i dwa i podskocz hop sa sa. Dwa skłony do podłogi, w kolanach zginaj nogi, wyciągnij się do góry, tak jakbyś łapał chmury. Zrób kółko bioderkami, poruszaj paluszkami. Uwaga, moi kochani, bawimy się teraz w zabawę, która się nazywa przyklejaniec, tak zwany magiczny klej. Tym klejem będziemy przyklejać do siebie różne części ciała. Uwaga, uwaga, wstajemy. I na początek w naszej zabawie ruszają się same ręce, ręce tańczą.
Kiedy ręce się witają,
Tańczymy rękami.
kiedy ręce się witają, Witają, kiedy ręce się witają, witają,
Tak, przepraszam. I uwaga, sklejamy ręce wszyscy. Sklejamy i tańczymy razem.
To magiczny klej,
Ojej, ojej, to magiczny klej. Ojej, ojej, to magiczny klej. Ojej, ojej, to magiczny klej. Ojej. Puszczamy ręce, a teraz będą tańczyć nasze plecy tańczą.
Plecy się
Tańczymy plecami teraz.
Plecy się witają,
Plecy, plecy, plecy.
Kiedy plecy się witają.
I uwaga, próbujemy z naszymi kolegami, koleżankami, siostrą, bratem, mamą, tatą skleić plecy. I tańczymy z przyklejonymi plecami.
To magiczny klej, ojej, ojej.
To magiczny klej, ojej, ojej. To magiczny klej, ojej, ojej. To magiczny klej, ojej. Puszczamy nasze plecy. A teraz tańczą nasze łokcie. Łokcie kręcą się, ruszają się, tańczą się łokcie nasze. Tańczą nasze łokcie.
Kiedy łokcie się
I uwaga, łokciami się teraz przyklejamy. I tańczymy z łokciami. To magiczny klej, ojej, ojej. To magiczny klej, ojej, ojej. To magiczny klej, ojej, ojej. To magiczny klej, ojej. No wielkie brawa dla was, bardzo ładnie. Usiądźcie sobie na dywanie. Jeszcze wytłumaczę wam jedną zabawę. Pobawimy się, moi kochani, jeszcze w zabawę w rower. W tej zabawie wyobrażamy sobie, że wsiadamy na rower i będziemy jechać najpierw bardzo wolno, a później coraz, coraz szybciej. Dobrze? Jesteście gotowi? To już włączam naszą zabawę o rowerze. Uwaga, wsiadamy na nasze rowery. I startujemy, uwaga. Wolno, wolno, coraz prędzej, coraz prędzej, na rowerze sobie pędzę. Jedziemy szybko.
Jedzie jak szalony, zakręcony, zakręcony, mijam auta, samoloty, za mną cztery rude koty, na siodełku sobie siadły, trochę zwalniam, by
I zwalniamy. Powoli. Wolno, wolno, coraz prędzej, coraz prędzej. Rowerze sobie pędzę, sobie Jedziemy szybko.
pędzę.
Zapraszam cię, synu, tutaj do mnie. Uwaga, uwaga. I bawimy się teraz wszyscy razem w pszczoły. Wstajemy. I uwaga. Pszczoły zaczynają fruwać. Frrr, lecimy pszczoły. Bzz, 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 bzz.
Uwaga, pszczoły, silny wiatr, spadamy. I czyścimy jedną nogę. I drugą nogę. I pod skrzydełkiem. I pod drugim. I brzuszek, brzuszek, żądełko. Jedno skrzydło, drugie skrzydło. Czułka prostujemy. I fruniemy dalej. Bzzz. Lecą pszczoły, lecą. O nie, znowu silny wiatr, spadamy. Jedną nogę czyścimy. I drugą nogę czyścimy. I pod skrzydełkiem czyścimy. Domeczku, przesuń się. Czyścimy. Brzuszek, żądełko. Jedno skrzydło, drugie skrzydło. Czułka. I otrząsamy się i lecimy znowu. Uwaga, silny wiatr, spadamy. I znowu czyścimy jedną nogę. Oj, pszczoła nam wypadek miała. Pod skrzydełkiem. I pod drugim. I brzuszek, żądełko, brzuszek, żądełko. Skrzydełko, skrzydełko. Czułka prostujemy. Otrząsamy się i lecimy już ostatni raz. Lecimy, lecimy pszczoły. Uwaga, silny wiatr. Spadamy. Jedna nóżka, czyścimy. Druga nóżka, czyścimy. Pod skrzydełkiem czyścimy. I pod drugim czyścimy. Brzuszek, żądełko. Jedno skrzydło, drugie skrzydło. Czułka prostujemy. I otrząsamy się. Brawo, bardzo dobrze. A teraz, moi kochani, pobawimy się w jeszcze jedną naszą zabawę. Zabawa nazywa się Baby Shark. Czy jesteście gotowi? Zamienimy się za chwilę w prawdziwe rekiny. Uwaga! Wstajemy. Nakładamy na swoje głowy płetwy i pływamy jak rekiny. Płyną nasze dzielne rekiny. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Pływają nasze rekiny. I najpierw płynie mały rekin. Płynie nasz mały rekinek. Teraz płynie mama. A za mamą tata.
A za tatą płynie babcia. Niam, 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 niam. A za babcią płynie dziadek, jeszcze większy rekin. A teraz my pływamy. A teraz szybko uciekajmy, bo nas gonią rekiny. Uff, udało nam się uciec. W końcu bezpieczni. A teraz podskakujemy z radości. Juhu!
Pa, pa, rekiny. Pa, pa, pa.
Pięknie. Usiądźcie już sobie wygodnie. Moi kochani, za chwilę pobawimy się w zabawę, która nazywa się Pająk i Mucha. Dzieci zamienią się za chwilę w muchy, będą mogły fruwać w całym naszym pokoju, a gdy tylko skończy się muzyka, muszą się zatrzymać i nie mogą się wtedy ruszać. Mogą oddychać, patrzeć oczami, ale nie mogą się uśmiechać ani ruszyć. W tej zabawie ja będę pająkiem i będę patrzył, czy się nie ruszacie. Gdy znowu usłyszycie muzykę, możecie znowu fruwać. Czy muchy gotowe?
Tak.
To zaczynamy, uwaga, fruwamy sobie po całym naszym dywanie. Latają muchy łakomczuchy.
Bezy, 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 bez. Bezy, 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 bez. Bezy, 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 bez. Bezy, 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 bez.
Stop! Nie ruszamy się. Ale muchy miały być chyba na stojąco.
Nie mówiłeś to.
Dobrze, uwaga, uwaga, to jeszcze raz, ale tym razem wszystkie muchy stoją.
Dobra.
Latamy.
Bo ja jestem łakomczucha, mucha, bezy, bez. Zupę jem z talerza, kawał ze mnie zwierza.
Latają muchy.
Bo ja jestem łakomczucha, mucha, bezy, bez.
Latamy, latamy, po całym dywanie.
Zupę jem z talerza, kawał ze mnie zwierza. Bo ja jestem łakomczucha, mucha, bezy, bez.
Stop, nie ruszamy się. Dobrze, dobrze. No to jeszcze raz możecie latać.
Bezy, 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 bezy,
Latają muchy, tak, na stojąco.
bezy, bezy, bez. Bo ja jestem łakomczucha,
Jeszcze latamy, jeszcze gra muzyka.
bo ja jestem łakomczucha, mucha, bezy, bez. Ślizgam się po maśle, po nosie ci łażę.
Stop, nie ruszamy się. Dobrze, i ostatnia próba dla supermuchy. Kto się nie uśmiechnie, kto się nie ruszy ostatni raz?
Bo ja jestem łakomczucha, ślizgam się po maśle, po nosie ci łażę.
Uwaga, wstajemy, latamy. Ostatni raz już. Latamy, latamy, ruszamy się.
Łakomczucha, mucha, bezy, bez.
Dobrze, pszczoły latają. Bzzz.
Bezy, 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 bez.
I nie ruszamy się. Uwaga, stop. Raz, dwa, trzy, pan pająk patrzy. Czas na kolejne wyzwanie. Teraz będzie druga piosenka, tym razem o całych rączkach, które klaszczą, czasami się pogłaszczą, w kolanka zastukają i dzieciom pomachają. Bardzo dobrze, uwaga. Najpierw zaśpiewamy ją wolno i pokażemy. Dwie małe rączki klaszczą. Tak. A czasem się pogłaszczą. W kolanka zastukają i dzieciom pomachają. A teraz troszkę szybciej. Dwie małe rączki klaszczą, a czasem się pogłaszczą. W kolanka zastukają i dzieciom pomachają. A teraz będzie super szybko, uwaga. Dwie małe rączki klaszczą, a czasem się pogłaszczą. W kolanka zastukają i dzieciom pomachają. Wyśmienicie, brawo. Jeszcze jedna nasza pokazywanka o głowie, która mówi tak, tak, nie, nie i w koło kręci się. Uwaga. Tak. Głowa mówi tak, tak, tak. Głowa mówi nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. To jeszcze raz wolniej. Głowa mówi tak, tak, tak. Głowa mówi nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. A teraz super szybko jesteście gotowi. Uwaga. Głowa mówi tak, tak, tak. Głowa mówi nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. Tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Moja głowa wesoło kręci się. O, aż popodaliście. Takie szybkie tempo. Bardzo dobrze. Niestety czas naszych zajęć dobiega końca i będziemy się ze sobą żegnać. Dzisiaj pożegnamy się najpierw Pożegnamy się najpierw nisko jak misie, później wysoko jak ptaszki, a na koniec jak dzisiejsze roboty.
Jak rekiny.
Rekiny będą w kolejnym odcinku. Uwaga, uwaga. Żegnamy się najpierw jak misie. Do widzenia, dzieci.
Do widzenia panu.
Teraz pożegnanie ptaszkowe. Do widzenia, dzieci.
Do widzenia panu.
A na koniec robociki. Do widzenia, dzieci. Do widzenia.
No.
Dziękuję Wam serdecznie. Do zobaczenia. Pa, pa, pa.
Do następnego odcinka.
Tak jest. Do zobaczenia.